Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Bracia, siostry, pozdrawiamy dziś w Dzień Pański naszego Pana Jezusa Chrystusa. On jest z nami. On jest Eucharystią i miłością, dającą się każdemu, kto doń przychodzi. Witamy naszego świętego patrona, Bartłomieja Apostoła. On jest naszą wspólnotą parafialną od XIV wieku. On jest z każdym pokoleniem ludzi zamieszkujących ten obszar Kościoła. Święty Bartłomiej spogląda na nas z nieba. Święty Bartłomiej Apostoł spogląda na nas także z tego wielkiego obrazu Ostatniej Wieczerzy. Spogląda również z obrazu kopii, będącej częścią głównego ołtarza Kościoła parafialnego. Przez lata ten wizerunek był nam tak bardzo bliski. Już za kilka miesięcy ujrzymy wizerunek naszego patrona na odnowionym obrazie w przedstawieniu sprzed 200 lat. Bardzo serdecznie witam wszystkich zebranych na tej parafialnej mszy świętej odpustowej. Witam moich drogich parafii, gości i letników. Witam przybyłych kapłanów na czele z księdzem kanonikiem Gerardem Borysem. Ksiądz Gerard, nasz wieloletni proboszcz, w tym roku świętuje złoty jubileusz kapłaństwa. Ta Eucharystia dla niego, ale i dla nas ma dziś szczególny wymiar. Księże Gerardzie, dziękuję za przyjęcie zaproszenia i przewodniczenie dzisiejszej mszy świętej. Dziękuję Ci osobiście za naszą autentyczną przyjaźń kapłańską.
Dziękuję za wszelkie wsparcie, w tym za pomoc finansową dotyczącą remontowanego kościoła parafialnego. Księdza prałata Włodzimierza Kozłowskiego, dziekana dekanatu Reda, proboszcza parafii świętego Jana z Kęt w Rumi Janowie. Serdecznie witam nowego proboszcza, cały czas nowego, księdza Bolesława Antoniów, proboszcza Strąbek Wielki, księdza Piotra Bonina, który pozostaje moim bardzo serdecznym przyjacielem. Witam gorąco gospodarzy naszych gmin, wójta gminy Trąbki Wielkie, pana Błażeja Konkola, pana Zbigniewa Leszczyńskiego, przewodniczącego Rady Gminy Trąbki Wielkie, radnych naszej gminy. Dziękuję za ten wielki gest ze strony gminy dotyczący remontu naszej parafialnej, zabytkowej świątyni. Bóg zapłać. Witam wójta gminy Przywidz, pana Marka Zimakowskiego. Jak wiemy, na terenie gminy Przywidz leżą nasze wioski. Dziękuję naszym wójtom za objęcie patronatu honorowego nad naszym parafialnym festynem rodzinnym. To podziękowanie składam oczywiście także marszałkowi województwa pomorskiego, panu Mieczysławowi Strukowi. Cieszę się bardzo z obecności starosty gdańskiego, pana Stefana Skoniecznego. Bardzo dziękuję. Bardzo serdecznie witam przedstawicieli naszej zaprzyjaźnionej gminy Środkowej Frankonii z Ufal na czele z panem burmistrzem Wernerem Stockerem. Alles Gute, Herr Werner. Ich umarme euch Freunde.
Witam naszych sołtysów, wszystkich przedstawicieli wspólnot. Już teraz dziękuję za wspólną modlitwę, świętowanie i wszelką okazaną pomoc.
Serdeczne podziękowanie, zaproszenie, z którego z radością staram się odpowiedzieć swoim posługą, a jaką mnie zobowiązał, że jak wspomniał w roku jubileuszowym, więc nie mogłem odmówić. Niech ta posługa kapłańska będzie wyrazem wielkiej wdzięczności, czci i uwielbienia Boga, dawcę wszelkich łask, Maryi Matki Najświętszej, kochającej Matki Jezusa i naszej, patrona świętego Bartłomieja, jak wspomniał, przemożnego, ale tak, kochani, wam wszystkim, szczególnie drogim parafianom Mierzeszyna, z dawnej części obecnej, wszystkim związanych z tą parafią, rodziną, ale także, którzy się czują przyjaciółmi, moimi dobroczyńcami,
Fundamentu, a na nich 12 imion apostołów, 12 apostołów Baranka. Oto Słowo Boże.
aby rzeczywiście popatrzeć, jak Pan jest dobry. Mamy oczy, ale nie zawsze i wszystko widzimy. Mamy uszy, mówi Słowo Boże, a nie słyszymy, jesteśmy głusi. Po to Pan Bóg wyposażył nas, kochani, w wspaniałe dary umysłu i serca, stwarzając nas na swój obraz i Boże podobieństwo. Pragnie też dobry, kochający Bóg, abyśmy żyjąc godnie, szlachetnie i pięknie na ziemi, zasłużyli sobie na nagrodę życia i szczęścia wiecznego. A na nasze życie to jest darem Pana Boga, darem zadanym. Składają się momenty radosne i smutne, porażek i zwycięstw, radości i smutku, życia i śmierci. Takie jest życie. Już prorok w pierwszym czytaniu nam przypomniał, kochani, abyśmy zrozumieli, że to nie człowiek, nie ty, nie ja, nie my. Jesteśmy sprawcami dobra, życia, tego wszystkiego, czym się możemy cieszyć, radować, a potem cieszyć się szczęściem wiecznym, ale dawcą i sprawcą jest Pan Bóg.
Niech to będzie myślą naszą przewodnią zamyślenia. Patrzmy na prawdę, jak Pan jest dobry. Ksiądz Paweł w wprowadzeniu nam przypomniał, że jesteśmy u Jezusa Chrystusa, najwyższego kapłana, ale zarazem nauczyciela i mistrza życia. I dlatego nie tylko chcemy być słuchaczami, ale wykonawcami Słowa Bożego. I trzeba koniecznie wrócić do źródła, kochani, do początku. To nie człowiek dał początek życiu, światu, istotom żywym. Choć technika jest wielka, ale czy to jest godne człowieka? Na szkiełku hodować człowieka, manipulować genetyką tak bardzo poniżającą niejednokrotnie człowieczeństwo? Bóg stworzył mężczyznę i niewiastę, mówi Słowo Boże, objawienie Boże. A zatem jak się to ma do dzisiejszej sytuacji? Kiedy nie Bóg, nie natura, nie mądrość, nie rozsądek, nie fachowość specjalistów ma decydować o tym, czy jesteś mężczyzną, czy niewiastą. To widzimy się człowieka. W pewnym okresie życia może być niewiastą, odmyśli się, nie tak będzie, to mężczyzną. Już papież, sługa Boży, kandydat na ołtarze Pius XII mówi: człowiek XX wieku w postępie technicznym osiągnął wymiar giganta, lecz w wartościach duchowych skurczył się do wymiarów karła. Popatrz, czy nie jest to prawdą? Człowiek to brzmi dumnie, ale wtedy, gdy jest człowiekiem. Człowiek to dziecko Boże, a skoro dziecko Boże, to powinien starać się godnie, mieć swój honor, ambicję i żyć jak wypada, jak się godzi dziecku Bożemu. A przecież Bóg przypomniał: jam jest Pan Bóg Twój. Będziesz miłował Pana Boga swego i to z całego serca, z całej duszy, wszystkich sił, a bliźniego swego jak siebie samego. A człowiek powiada nie, z podszeptu szatana. Nie będę służył, bo ja jestem Panem, nie Ty Boże i Panie. Ty mi jesteś niepotrzebny, a jeśli jesteś, to bądź sobie, a nie przeszkadzaj. Bo ja jestem mądrzejszy, bo ja jestem Panem. Którzy Przywódcy państw, narodów, organizacji, które powinni bronić, stać na straży budzącego się życia, godności człowieka, obrony pokrzywdzonych, stanowią prawa wbrew prawu Bożemu. Nie zabijaj, radź sobie, możesz kraść, kombinować, bo to masz do tego prawo. Kto ci dał takie prawo? Biedny człowieku, ty się wywyższasz, wynosisz, a jesteś bezradnym wobec pewnych spraw i tajemnic uleczalnej choroby, kataklizmów, o których często słyszymy i widzimy tragedię, a tu tak bardzo się pyszy. Czy jest to człowieka uczciwego, szlachetnego, mówi o jego człowieczeństwie pokora, szlachetność człowieka. Co jest Bożego, dajcie Bogu, a co jest ludzkiego ludziom. I tego mamy się uczyć i potrzebne są, kochani, wszelkie uroczystości, wydarzenia, rocznice, jubileusze. I to dzisiejsze, i takie jak dzisiaj, o charakterze ściśle religijnym, ale przecież i ludzkim, bo to, co człowiek przeżywa w kościoła, piękny wystrój, nasz nastrój, a potem druga część festynu, po to, by się cieszyć, by wielbić Pana, by dziękować, bo godzien jest Bóg wszelkiej chwały, czci, uwielbienia i dziękczynienia. Tego nas uczy nas dobry nauczyciel i mistrz Jezus Chrystus, gdy będąc Bogiem stał się człowiekiem, kochani, dla naszego zbawienia. Nie tylko męką i śmiercią i zmartwychwstaniem nas zbawia, ale zbawia nas swoją nauką. Rzucił światło przez Ewangelię na życie. Dlatego właśnie mądrość prawdziwa, dlatego wierność Panu, bo tylko On mógł powiedzieć, że jest drogą, prawdą i życiem, całą prawdą. Jest Panem życia i śmierci. I popatrz, stał się człowiekiem, doznał dzieciństwa, radosnych i smutnych chwil. Rodzi się w stajni wśród zwierząt. Ucieczka do Egiptu, wygnanie. 30 lat ciężkiej pracy w warsztacie opiekuna świętego Józefa. A potem służba w nauce Bożej prawdy. Osądzenia, oskarżenia, bluźnierstwa.
Sąd najbardziej haniebny, wyrok śmierci. Za co? Że był dobrym, że uczył prawdy, że jest Bóg, który ma prawo do tego, aby człowiek go czcił, kochał, jemu służył. I za to go skazano na śmierć, ale on się okazał Panem śmierci i życia. Zmartwychwstał, wstąpił do nieba, siostry i bracie. Czy jemu wierzysz? Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz sobie słowa życia wiecznego. Słuchaliśmy dzisiejszej Ewangelii z niedzieli. Do kogo pójdziemy? Mamy różne chwile, kochani. Masz prawo nawet zwątpić, bo wiara nie jest rzeczą łatwą. Ale jeśli szczerze kochasz, to wiesz, kim ja jestem jako człowiek, a kim jest Bóg dla mnie. Że On jest wierny swemu słowu. Jam się na to narodził, na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Prawdzie! Prawda was wyzwoli, każdy z prawdy słucha głosu mego, dlatego wspomniałem o tych rzeczach, kochani. Niegodnych człowieka, poniżających, degradujących człowieczeństwo. Czy godzi się tak żyć postępować? Do czego to wszystko prowadzi? Kochani moi, święci, najpierw ona, Królowa Świętych, Matka Najświętsza, wczoraj było wspomnienie Najświętszej Maryi Królowej. Daje nam przykład i wzór życia. Najpierw wiernego Panu Bogu. Przykładem i wzorem życia wiernego Bogu są święci. A dzisiaj szczególnie nasz patron jest nam bliski. Nie wiem, czy zwróciliśmy uwagę, a warto, jaka piękna historia jego powołania. Filip wspomina Natanaelowi, to jego drugie imię Bartłomieja, że znalazł Mesjasza. Chodź i zobacz. Popatrz, siostry i braci. Ty masz też obowiązek przypomnieć, zachęcić, zaprosić. Może z dala odstojących od Boga, powątpiewających, może własnej rodzinie. Nie złością, nie przekleństwem, nie straszeniem Panem Bogiem, piekłem, ale dobrocią, mądrością. Posłuchał i poszedł. Panie, skąd mnie znasz? Zanim cię Filip zawołał, ja cię widziałem pod figą stojąc. Ty jesteś Mesjaszem, Synem Bożym. Jak to? Skąd ta mądrość? Właściwa odpowiedź.
Kochani moi, w dzisiejszej Ewangelii Niedzielnej jest powiedziane, nikt do mnie nie przychodzi, tylko mój Ojciec nie pociągnie. To nie Twoja tylko zasługa, moja, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, porządnymi katolikami, nie z metryki, nie nowoczesnymi, nie poprawnie politycznie. Dzisiaj takie mam poglądy, jutro inne. To, że jesteśmy kapłanami, to nie nasza, moja zasługa. To Twój dar, Panie Boże. I dlatego jesteśmy wdzięczni, dlatego Ci dziękujemy. I kochani, popatrzmy, urzekł go Jezus. Wrócił i stał się apostołem. Przegrał niby życie, przecież śmierć poniósł. I to męczeńską. Czy naprawdę przegrał? Pan jest Panem życia i śmierci. Zobaczmy, jak Pan uzdrowi, bo Jego łaska trwa na wieki. Czy wolno, kochani, tylko żyć teraźniejszością? Czy to wszystko? Mieć pieniądze, majątek, zdobyć karierę, władzę? Dał Pan Bóg zdolności, to rozwijaj, korzystaj. Ale pamiętaj, Pan Bóg na pierwszym miejscu. Pan Bóg ma prawo do naszej wiernej służby, do naszej miłości, wdzięczności, szlachetności serc. Pan Bóg stworzył nas miłości i dla miłości, kochani. I trzeba, abyśmy żyjąc w tym czasie, nie narzekajmy, bo to nic nie pomoże. My za dużo narzekamy. To słońce za bardzo świeci, to znowu deszcz niepotrzebny, bo komuś przeszkadza. To za małe zbiory, to człowiek się nam nie podoba, ten czy inny. Trochę to jest w naszej naturze. Człowiek wierzący, prawdziwie wierzący, żyjący wiarą, odczytuje to jako zamiar Boży. To zadanie dla nas. Czynić piękniejszym życie, świat lepszy. A ten, który to uczyni, jest Bóg w swojej nieskończonej dobroci, miłości. Pan Jezus, sekretarce Bożego Miłosierdzia, kochani, kiedy pyta, który przymiot Boży jest największy, usłyszała, że Jego miłosierdzie. I to jest pocieszające, bo tyle zła i grzechu na świecie i w nas samych.
Nie nadużywajmy Bożego miłosierdzia, ale liczmy, prośmy i pamiętajmy, że miłosierdzia Bożego dostąpią ci, którzy czynią miłosierdzie. Miłosierni miłosierdzia Bożego dostąpią. Tyle na świecie niepokoju, w własnych rodzinach, społeczeństwie. I znowu, kochani, co Pan Jezus mówi siostrze Faustynie? Nie znajdzie ludzkość spokoju, dopóki nie zwróci się do źródła miłosierdzia mojego. Kochani moi, mówią mądrzy ludzie, im więcej politycy mówią o pokoju, tym większe jest niebezpieczeństwo wojen. Przecież żyjemy niby w spokoju, a wokół wojna. Tak ma być. Tak powinien człowiek postępować. Jeszcze o to Boga oskarżają, pytam, gdzie jest Bóg, dlaczego pozwala? Bóg uczynił człowieka wolnym, nie ogranicza, nie odmawia mu tego wielkiego przywileju, ale za to będzie odpowiadał. Jest wieczność, uwierz Jezusowi, sędziemu i Panu, jedynie sprawiedliwemu i temu, który za dobro wynagradza, za zło karze. Matko Najświętsza, Matko nasza wychowawczyni, ucz nas wiary, wierności, prawdziwej miłości Boga i ludzi. Święty Bartłomieju, mężu wiary, męczenniku za Bożą sprawę, wstawiaj się, oręduj za nami i bądź naszym opiekunem. Amen. Wyznajmy swoją wiarę świętą. To był gospodarz, ci, którzy żywią i bronią. Nie w pustych słowach, ale tak rzeczywiście. Ta praca z naturą, współpracując z Bogiem, dała dużo radości i satysfakcji. I dobrze wiedzieli, bo początkowo jeszcze nawozów nie było, choć one nie wszystko załatwią. Zniszczą naturalne składniki gleby i nie będzie przestanie rodzić. Najlepsza technika nie zawsze da sprawę. Kiedy Pan Bóg nie da słońca, wzrostu i szczęśliwie zebrać, na nic pracy nie odrzucamy, jako wotum dziękczynne Panu Bogu, ale niechże i dla Was, kochani, z tymi najlepszymi życzeniami, byście się nie łamali, byście sobie cenili to powołanie też Boże. To nie tylko lekarz, nauczyciel, ksiądz, polityk, ale gospodarz to też piękne powołanie. Bądźcie dumni i godnie je pełnijcie. I pamiętajcie, kochani, ci, którzy żywią i bronią, chcą mieć swoją żywność i to zdrową, nieskażoną, nie z zagranicy sprowadzaną.
Artystycznych, przejazdu motocyklem, skorzystania z kuchni ludowej. Tutaj panie, żeby nie gotowały obiadu dzisiaj, niech sobie odpoczną i tu w naszym parku skorzystają. Odbywać się będzie także loteria fantowa, cena losu tylko 5 zł. Każdy los wygrywa. Losowanie nagród głównych pod koniec festynu, a więc około do remontowanego kościoła świętego Bartłomieja Apostoła.
Już dzisiaj dziękuję wszystkim drogim parafianom i sponsorom za wielkie i wspaniałe zaangażowanie się w organizację i przebieg parafialnego festynu rodzinnego. Parafię organizacją. Jestem naprawdę pod wrażeniem przygotowania festynu, tego ogromnego sprzętu, ale także tego, co się z nim się wiąże. Występy artystyczne, ciasta upieczone. Bardzo dziękuję.